Czy w Polsce występują jadowite gatunki pająków? Wiele osób zadaje sobie to pytanie. Prawda jest taka, że każdy pająk jest jadowity, w innym przypadku nie byłby w stanie uśmiercić swojej ofiary. W Polsce nie ma takiego gatunku, który mógłby zagrozić życiu człowieka. Jednak istnieją gatunki, których ugryzienie jest naprawdę bolesne i może prowadzić do wielu chorób. Dziś przedstawię Wam 5 takich pająków. Sidlisz piwniczny. Jest to jeden z synantropijnych pająków. Jak jego nazwa wskazuje, możemy go najczęściej spotkać w chłodnych piwnicach, ale również pod kamieniami, w ściółce leśnej czy nawet jaskiniach. Pająk ten tworzy naprawdę piękną, połyskującą na błękitny kolor sieć. W naturze sidlisz odżywia się głównie muchówkami, chrząszczami czy stonogami oraz prosionkami. Objawy ukąszenia przez tego pająka nie są groźne dla człowieka. W miejscu ugryzienia pojawia się jedynie zaczerwieniony obrzęk, który może swędzieć lub trochę boleć. Krzyżak ogrodowy. Nasz słynny krzyżak ogrodowy. Zgodzicie się chyba ze mną, że jest to najbardziej popularny pająk w Polsce. Występuje on na całym regionie naszego kraju, w lasach, łąkach, parkach, ogrodach oraz w budynkach miejskich. Dosłownie wszędzie. Charakterystycznym elementem tego pająka jest biały krzyż na odwłoku. Ukąszenie krzyżaka nie jest niebezpieczne, chociaż bardzo się boimy tego pająka, ale to głównie przez jego charakterystyczny wygląd. Jedyne objawy po ugryzieniu to niewielka opuchlizna oraz miejscowa martwica tkanek w postaci dwóch małych punktów, jednak jest to rzadkością. Tygrzyk paskowany. Pająk ten należy do rodziny krzyżakowatych i jest bliskim kuzynem naszego poprzednika. Tygrzyk jest bardzo charakterystyczny i ciężko go pomylić z innymi pająkami. Ukąszenie tego pająka można porównać do użądlenia osy. U osób starszych oraz dzieci może pojawić się po nim ból oraz miejscowa opuchlizna. Natomiast u zdrowych dorosłych osób po ukąszeniu występuje jedynie zaczerwienienie oraz swędzenie. Kolczak zbrojny. Kolczak jest uznawany za jednego z najniebezpieczniejszych pająków występujących w Europie Środkowej. Można go spotkać także w Europie Południowej, na Bliskim Wschodzie i w środkowej części Azji. Ukąszenie przez tego pająka nie jest najprzyjemniejsze. Jego jad jest śmiertelny dla owadów, natomiast u człowieka może spowodować długotrwały i piekący ból, wymioty, zawroty głowy, osłabienie i dreszcze. Te dolegliwości mogą ciągnąć się nawet do 2 tygodni. Sieciarz jaskiniowy. Dotarliśmy do lidera naszego odcinka. Sieciarz to najbardziej jadowity pająk w naszym kraju, co nie zmienia faktu, że nie jest śmiertelny dla człowieka. Ukąszenie przez tego pająka jest porównywalne do użądlenia przez szerszenia. Jest to pająk dość sporych rozmiarów. Wraz z odnóżami jego ciało może osiągnąć nawet 5 cm.
Jest pająkiem o lśniącym, gładkim odwłoku w kolorze od ciemnoczerwonego po czarny. Ten gatunek występuje powszechnie w Europie, a także w Azji. Sieciarza jaskiniowego najczęściej można znaleźć w piwnicach, jaskiniach oraz studzienkach kanalizacyjnych. Na tym kończymy ten odcinek. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie coś po sobie. Napiszcie w komentarzu hashtag pająk, a ja każdemu z was przypnę serduszko. Jeśli to zrobicie, to zostawcie również suba, lajka oraz dzwoneczek. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!